Niezmiernie ważna jest niepodległość Polski, ten ją pojmuje, kto przeżywał jej utratę. Trochę i mojej krwi wsiąkło w to pole między ulicą generała Zajączka a torami Dworca Gdańskiego. W hołdzie bohaterskim żołnierzom Armii Krajowej. Nazywam się Jakub Tomasz Nowakowski, pseudonim Tomek. W konspiracji należałem do batalionu Zośka. Serdecznie zapraszam do udziału w Marszu Pamięci.
Pierwszego sierpnia obchodzimy osiemdziesiątą rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego. Jak co roku w tym miejscu na rondzie Dmowskiego organizujemy Wielki Marsz Powstania Warszawskiego. Dziesiątki tysięcy polskich patriotów gromadzą się tutaj, żeby oddać cześć polskim bohaterom. Bądź z nami. Rondo Dmowskiego, godzina siedemnasta. Zapraszam.
Już od dwunastego lipca można oglądać telewizję Republika na M U X osiem, na kanale pięćdziesiątym pierwszym, w każdym polskim domu. Jak to zrobić?
Sprawdź, czy telewizor jest poprawnie podłączony do anteny oraz czy na kanale pięćdziesiątym pierwszym dostępny jest sygnał telewizji Republika. Jeśli nie, przejdź do ustawień telewizora i wybierz ręczne bądź automatyczne wyszukiwanie kanałów. Jeśli i to nie pomoże, konieczne będzie sprawdzenie ustawienia anteny telewizyjnej i skierowanie jej w stronę najbliższego nadajnika telewizyjnego. Skorzystaj z aplikacji mobilnej E M I Maps, która pomoże Ci znaleźć lokalizację nadajnika. W razie potrzeby skorzystaj z pomocy profesjonalnego technika.
Jesteśmy wszędzie tam, gdzie dzieją się sprawy istotne dla Polski. Nadal jednak potrzebujemy Państwa wsparcia.
Wspierać Telewizję Republika mogą Państwo między innymi dzięki zeskanowaniu kodu Q R poprzez stronę w w w kropka republika jeden klik kropka p l bądź w formie przelewów bankowych na podane konta. Dzięki Państwa pomocy rozwijamy Republikę mimo szykan ze strony władzy. Jesteśmy wdzięczni za wsparcie finansowe. Konto do wpłat z Polski siedemdziesiąt osiem dwanaście czterdzieści dziesięć pięćdziesiąt trzy jedenaście jedenaście zero zero dziesięć siedemdziesiąt dwa osiemdziesiąt trzy zero cztery dwanaście.
Włącz prawdę!